Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z Kariery Bramkarzem, a dzisiaj czekają nas mecze z Tottenhamem i Sunderlandem. Jeden mecz w lidze, jeden w FA Cup. Zobaczymy, jak tam pójdzie. W ligowej tabeli zajmujemy obecnie czwartą lokatę. Strata do trzeciego Manchester United i drugiego Arsenalu nie jest duża, więc spokojnie możemy ich przegonić w końcu, tylko musimy wygrywać. To jest podstawa. Gramy na własnym stadionie z Tottenhamem, tutaj nie można stracić punktów. Tottenham to trudny rywal, ale możemy sobie z nim poradzić. Zaczynajmy to spotkanie. Jest okazja dla Liverpoolu, zobaczmy. Stewart ładnie podaje, Sturridge, Nzonzi do Origiego, Divock Origi odgrywa do Nzonziego, Francuz uderza jak z armaty i 1-0. Fantastyczny gol gracza, który przyszedł do Liverpoolu w zimowym okienku transferowym. Tutaj bardzo ładnie zachował się Origi, podał do Nzonziego, ten uderzył jak z armaty. Lloris w tej sytuacji bez szans. Liverpool prowadzi 1-0. Jest szansa dla Tottenhamu, zobaczmy, czy ją wykorzystają. Przedzierają się skrzydłem. Jest centra na Sissoko, błąd obrońcy, ale Sissoko strzela prosto w Drągowskiego. Mamy sporo szczęścia. I koniec spotkania, zwyciężamy 1-0. Dość szczęśliwe zwycięstwo, bo jednak Tottenham miał doskonałą szansę, ale Sissoko no trafił prosto w bramkarza, nie wiem, jak on tego dokonał, tak szczerze. No jeden strzał złapany, nota 7,2. I oczywiście zobaczmy, co tam dalej. Powtórek ciekawych nie ma, więc omijamy je. No Liverpool niby dominował, ale to nie była miażdżąca przewaga. Każdy mógł w tym spotkaniu zwyciężyć. Zobaczmy noty. Z zawodnikiem meczu Nzonzi w pełni zasłużenie zdobył bramkę, asysta oczywiście Divocka Origi. Jeden strzał obronił Drągowski, Lloris obronił aż 4 strzały. Naprawdę zagrał dobre spotkanie przy bramce bez szans. Przejdźmy dalej. I jesteśmy już po pierwszym spotkaniu, dość udanym, zwyciężyliśmy. No i czas zobaczyć ligową tabelę. Czy odrobiliśmy jakoś stratę do drużyn przed nami? No tak jest, nie jest to duża strata. Do Manchester United tracimy tylko 2 punkty, do Arsenalu 5, a niedługo gramy z Arsenalem. I okej, no powiedzmy sobie szczerze, w FA Cup mieliśmy dość dużo szczęścia w losowaniu, bo jednak Sunderland to jedna z najgorszych drużyn w Premier League i spokojnie możemy ich pokonać. Mogliśmy trafić naprawdę dużo, dużo gorzej. A teraz czas na standardowy trening. Co można powiedzieć przed meczem z Sunderlandem? Gramy na wyjeździe. Wiadomo, niby mecze na wyjeździe są trudne, no ale my tam jedziemy po zwycięstwo. Nie można inaczej innego scenariusza zakładać. Gramy z bardzo przeciętną drużyną. Jeśli przegramy, to będzie wstyd po prostu.
Wiadomo, niespodzianki się zdarzają, ale miejmy nadzieję, że w tym spotkaniu nie będzie żadnych niespodzianek i Liverpool zgodnie z planem wyeliminuje Sunderland z rozgrywek. Jeśli w meczu padnie remis, to wiadomo, będzie powtórzony mecz, tym razem u nas. Jeśli tam by znów padł remis, to będzie dogrywka i ewentualnie rzuty karne. Ale mam nadzieję, że wszystko rozstrzygniemy w pierwszym spotkaniu. Oczywiście przechodzimy dalej. No i już mamy dzień meczowy. Nie będzie łatwo, bo gramy na wyjeździe. Ale jesteśmy zdecydowanym faworytem i trzeba to pokazać. Zaczynajmy to spotkanie. I zobaczmy, jest szansa dla Liverpoolu. Trzeba przybliżyć trochę kamerę. Stewart przy piłce. Zobaczmy, Stewart przedziera się. Kirchhoff go fauluje i mamy rzut karny. Tak jest, bardzo dobra decyzja sędziego, ale jeszcze zobaczymy powtórkę dla pewności. No tutaj sędzia tłumaczy swoją decyzję. Zobaczmy, Stewart zastawiał piłkę, no i Kirchhoff ewidentnie przez nogi chciał ją odebrać. Rzut karny. W bramce gospodarze oczywiście Vito Mannone. Czy da radę obronić? Zobaczymy. Do rzutu karnego podejdzie Roberto Firmino. Zobaczmy. Firmino uderza, broni Mannone. Jest dobitka 1-0 dla Liverpoolu. Mannone obronił ten rzut karny, ale no, odbił piłkę, no nie oszukujmy się, wprost pod nogi Firmino i ten musiał zdobyć bramkę z dobitki. Szczerze, źle wykonany rzut karny, ale dobitka już lepsza. Ważne jest to, że Liverpool prowadzi 1-0. I będzie rzut rożny dla Sunderlandu, grę wznowi Khazri. Centruje w pole karne. Bojata z głowy, Drągowski odbija przed siebie i obrońca spokojnie wyjaśnia sytuację. I Liverpool znów w natarciu. Trzeba przybliżyć kamerę. Zobaczmy, Gomez ładnie podaje do Nzonziego. Milner się zastawia i jest faulowany, tak jest. Drugi rzut karny w tym spotkaniu. Nzonzi świetnie podał do Milnera, ten się zastawił. No i znów niepotrzebny faul gracza z Sunderlandu. No tak jest, wejście w nogi. Ewidentna jedenastka. No i drugi rzut karny, oby drugi zamieniony na bramkę, chociaż tam było po dobitce. Firmino niestety schodzi boiska i do rzutu karnego podejdzie Daniel Sturridge. Zobaczmy. Daniel Sturridge uderza i fantastycznie niestety dla nas broni Mannone. No Włoch potrafi bronić jedenastki, to mu trzeba przyznać.
I koniec spotkania, zwyciężamy 1-0. Bramka zdobyta po dobitce po karnym. Tutaj jak widzimy jeden strzał sparowany, nota 7,0. Firmino może i nie wykorzystał jedenastki, ale zdołał dobić swój strzał. No, tam bramkarz jeszcze interweniował. No tutaj niezła interwencja Drągowskiego. Dobrze, że tam był obrońca, bo jednak sparowaliśmy piłkę przed siebie. Nie była to doskonała interwencja, bo byłaby doskonała, jakbyśmy odbili do boku, a nie wprost praktycznie pod nogi rywali. No Liverpool dominował zasłużenie, wygrał, ale trzeba też oddać bramkarzowi Sunderlandu, że bronił doskonale, szczególnie rzuty karne. Zawodnikiem meczu Nzonzi naprawdę rozegrał fajne spotkanie. Jedna interwencja Drągowskiego, 3 Manone. No i to tyle. Przejdźmy dalej. Jesteśmy już po drugim spotkaniu. Drugie zwycięstwo. Niby cieszy, ale jednak musimy się nauczyć wykorzystywać te rzuty karne, bo to może być nasza zmora w następnych spotkaniach. Oczywiście trzeba zobaczyć, jak tam tabela. No jeszcze tam połowa drabinki musi rozegrać swoje spotkania, więc nie znamy jeszcze rywala w następnej rundzie. No i czas na trening. Dwa mecze w dzisiejszym materiale wygrane, niestety interwencji jak na lekarstwo. No, mam nadzieję, że wszystko się rozwinie w następnych spotkaniach. No już szczerze, gorzej być nie może. Wiadomo, można by zmienić poziom na legendarny, ale tam raczej nic się nie zmieni pod względem interwencji. W tamtej Fifie zaczynałem na poziomie legendarnym i miałem jeszcze mniej interwencji niż na klasie światowej. Niestety to jest jedyna wada komputera, że on strasznie dużo rozgrywa piłkę, mało strzela. Jakby oddawał więcej strzałów, to by naprawdę ta kariera była mega ciekawa, a przez to trochę traci jednak, że komputer bardzo mało strzela. No i strzela tylko w tych sytuacjach, gdzie ma praktycznie pewność zdobycia bramki. No i tak często jej nie zdobywa. W następnym materiale zagramy mecze z Leicester i Arsenalem. Trudni rywale, ale do ogrania. Możemy każdego pokonać, będąc w takiej formie. Więc jak coś, ludziska, już Wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!